Przy ulicy Mickiewicza postawiono pierwsze w naszym mieście dwie lampy solarne, w których jako źródło światła zastosowano nowoczesne oprawy L E D. Nowoczesne rozwiązania zastosowane w tych lampach są gwarancją długiej żywotności źródła światła, przyjemnej barwy, możliwości wyboru szerokości wiązki światła oraz możliwości regulacji kątowej lampy. Każda z tych lamp jest autonomiczna, gotowa do działania natychmiast po zainstalowaniu. Czas pracy bez słońca wynosi nawet kilka dni. Mogą one pracować do kilkunastu godzin na dobę. Zdaniem burmistrza Urbańskiego lampy solarne L E D stanowią doskonałą alternatywę dla klasycznego oświetlenia ulicznego, zwłaszcza w miejscach odległych od infrastruktury, do których niemożliwe lub nieopłacalne jest doprowadzenie energii elektrycznej. Lampy te są bardzo wydajne, przyjazne dla środowiska, nowoczesne i estetyczne. Koszt zakupu jednej lampy wynosi pięć i pół tysiąca złotych. Środki na zakup, transport oraz montaż pochodziły z budżetu gminy Jawor.